Bardzo dużo rolników jest przeświadczony o takiej niezawodności rozpylaczy eżektorowych, natomiast wielu zapomina o tym, że pokrycie w tej chwili jest jednak cały czas najważniejsze.
Praktycznie i skutecznie byłoby stosować te rozpylacze płaskostrumieniowe.
Zabieg herbicydowy to eżektor, natomiast zabieg fungicydowy czy insektycydowy to są już dysze o drobniejszej kropli.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu. Ten film jest poświęcony technice oprysku roślin, a dokładniej jakie typy rozpylacze wybrać, aby najefektywniej, najskuteczniej wykonać zabiegi ochrony roślin. Miłego oglądania. Pawle, jeżeli chodzi o zabiegi ochrony roślin, to poza doborem preparatów i poza samą też jak gdyby jakością wody, to co decyduje o tym, czy skuteczny zabieg będzie bardziej lub mniej, to oczywiście technika zabiegu, a tutaj na pewno bardzo dużą rolę grają rozpylacze. Powiedz mi na wstępie, jakie w ogóle mamy typy rozpylaczy, które są stosowane powszechnie w rolnictwie.
Ogólnie w rolnictwie stosowane jest wiele typów rozpylaczy, natomiast ich specyfika jest jakby jednolita dla każdego producenta. Mamy tutaj rozpylacze przede wszystkim płaskostrumieniowe, to są te, od których zazwyczaj wychodzimy, które stosowane są najczęściej przez wielu producentów, montowane na opryskiwaczach, ale mamy też duży wybór rozpylaczy dwustrumieniowych, które charakteryzują się lepszym pokryciem. No i oczywiście bardzo popularne w dzisiejszych czasach to rozpylacze eżektorowe, czyli z dodatkowym strumieniem powietrza zasilającym tą kroplę, stwarzającym jej lepsze warunki do działania. Także to są te trzy podstawowe typy.
Czy to właśnie dzięki pojawieniu się rozpylaczy eżektorowych możemy zawdzięczać fakt, że tą prędkością wiatru maksymalną na dzisiaj to już też nie są 3 metry na sekundę, jak to było kiedyś, ale 4, a nawet więcej?
Oczywiście prawidłowa, dobra praktyka wskazuje, żebyśmy opryskiwali wyłącznie do wiatru o sile 4 metrów na sekundę. Natomiast oczywistym jest, że wszystkie rozpylacze eżektorowe przesuwają tą linię, jakby pozwalają na pracę nawet przy silniejszych podmuchach wiatru i bezwzględnie pomagają w lepszej kontroli, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdy tak bardzo zwracamy uwagę na odpowiednią jakość aplikacji, ale przede wszystkim również na ograniczenie tego znoszenia.
Przy rozpylaczach eżektorowych mówi się właśnie bardzo dużo o tym, że one fajniej pracują nawet przy tym większym wietrze, ale czy są tak samo precyzyjne jak chociażby te płaskostrumieniowe?
No niestety nie. Ten plus, który na pewno dają, to faktycznie jest lepsza kontrola nad samym zabiegiem i to znoszenie jest znacznie redukowane. Tutaj też w zależności od danego typu eżektora, bo musimy pamiętać, że nie każdy eżektor daje nam taki sam rozmiar kropli, ale fizyki nie oszukamy. Niestety lepsze właściwości antyznoszeniowe powodują zmniejszenie tych właściwości pokrycia rośliny odpowiedniej. I to niestety dlatego mamy tak szeroki nadal wybór rozpylaczy, żeby dobrać sobie odpowiedni typ do zabiegu i do uprawy.
O tym pogadamy też za chwilkę, precyzując konkretne jak gdyby typy środków ochrony roślin i też rozpylaczy, ale powiedz mi, jak sam rozpylacz eżektorowy działa? Wiemy, że tam są dwa strumienie powietrza, które jak gdyby napełniają tą kroplę wewnątrz właśnie rozpylacza, jak gdyby sprawiając, że jest ona cięższa, tym samym mniej podatna na wiatr, ale jak ta kropla się zachowuje później po zetknięciu się z rośliną?
No, kropla działa to na zasadzie efektu Venturi, to jest tak zwany efekt Venturi, czyli w każdym rozpylaczu stworzony jest specjalny otwór, w którym zasysane jest to powietrze, to powietrze jest pobierane do komory mieszania. W tej komorze mieszania ciecz właśnie mieszana jest z tym powietrzem, no i ta kropla jest napowietrzona. Ona przez to jest cięższa i jej rozmiar ulega znacznemu zwiększeniu, przez to taka grubsza i cięższa kropla szybciej opada na roślinę. Wiąże się to z zmniejszeniem ilości tych kropel, ale ze względu, że są one cięższe i większe, no łatwiej jest je kontrolować. Zachowanie na roślinie, no w zależności od oczywiście rośliny, to po pierwsze, ale no musimy sobie zdać sprawę, że w przypadku pokrycia, czyli osadzeniu tej kropli, jest to ogólnie rzecz ujmując trochę ciężki temat, ponieważ kropla taka uderzając w liść najczęściej ulega no, odbiciu, tak? I tutaj jest kwestia tego, jakie środki wspomagające, czy są adiuwanty, jaka roślina jest, jaki typ rozpylaczy i środka ochrony roślin. Dlatego tutaj to pokrycie na pewno ulega zmniejszeniu.
Okej, czyli jak gdyby możemy przyjąć taką zasadę, że jeżeli mamy na przykład wodę, która ma niskie napięcie powierzchniowe, czyli ma dużą ilość adiuwanta w sobie albo odpowiednią ilość adiuwanta, to wtedy ta gruba kropla z eżektora będzie bardziej podatna na takie rozbicie niż woda o dużym napięciu?
Tak. Jakość wody jest tutaj bardzo niedocenionym elementem, natomiast ma również znaczący wpływ na działanie samego środka. I tutaj możemy mówić, że różne właściwości wody działają różnie na na to pokrycie, tak? Bo tutaj nie chodzi tyle o samą kontrolę tego znoszenia, bo to już jest dzięki efektowi Venturi zachowane, natomiast sam rodzaj pokrycia, czyli ta kropla, jak ona się zachowuje na roślinie, to ma duży wpływ, tak.
To w takim razie, gdzie byś najbardziej pozycjonował albo proponował używanie eżektorów? Do jakich zabiegów ochrony roślin?
No niestety eżektory, niestety, stety, ale największe zastosowanie mają do tych zabiegów, gdzie nieistotne jest tak dużo pokrycie rośliny, czyli przede wszystkim mówimy tutaj o zabiegach herbicydowych. To są te wczesno-jesienne czy wczesnowiosenne zabiegi przy niesprzyjających warunkach pogodowych, no gdzie nie liczy się tak pokrycie, a przede wszystkim ta kontrola. Tam jeżeli mówimy w szczególności o herbicydach totalnych, no wtedy ta kontrola musi być zachowana, dlatego tutaj przede wszystkim myślimy wtedy o zabiegach eżektorowych.
Okej, czy tym samym eżektory to będzie lepszy, skuteczniejszy sposób na kontrolę głównie w herbicydach doglebowych, tych, które trafiają na glebę, gdzie jak gdyby faktycznie to pokrycie no jest istotne, ale mam wrażenie, że jednak chyba większe znaczenie ma pokrycie mniejszych chwastów niż gleby.
Tak, oczywiście ważna też jest struktura gleby i tutaj nie oszukujmy się, jeżeli mamy tą ciężką strukturę, wiele grud ziemi, to też musimy zachować ten element kontroli właśnie, ponieważ drobna kropla no, może być znoszona do powiedzmy zewnętrznej lub wewnętrznej części danej grudy. Więc tutaj też stosowanie zabiegów eżektorowych jest lepsze, ponieważ mamy ten oprysk równomierny. Ta gleba pokryta jest równomiernie. Natomiast no, nie oszukujmy się, tutaj nie ma takiego istotnego znaczenia to pokrycie jednostkowe, tak, na centymetr kwadratowy, tylko ogólna kontrola znoszenia i ogólne pokrycie pola. Dlatego herbicydy doglebowe przedwschodowe to jest najlepszy czas, ale oczywiście tak zachowanie grubej kropli ma też znaczenie przy zabiegach herbicydowych już powschodowych.
Okej. Jesteśmy w takiej części sezonu, gdzie mamy dużo zabiegów na zwarty łan, czy to w zbożach, czy w rzepaku, na końcówce, czy w burakach, czy w ziemniakach, czy w wielu innych uprawach. Więc z tego, co powiedziałeś, rozumiem, że pewnie praktycznie i skuteczniej byłoby stosować te rozpylacze płaskostrumieniowe.
Tak, już wchodzimy tutaj w kolejne fazy rozwojowe rośliny. Wtedy ta trochę specyfika stosowanych rozpylaczy też się zmienia, tak? Przechodzimy z kropel bardzo grubych na krople najczęściej średnie. Tutaj jeżeli stosowanie kropel drobnych, no to musimy być bardzo ostrożni cały czas o to znoszenie. Natomiast tutaj tak, wchodzimy już w inny typ rozpylaczy zupełnie. I tutaj już wtedy mówimy o rozpylaczach uderzeniowych i najczęściej dwustrumieniowych, które nam zwiększają tą ilość kropel, ich koncentrację, no i oczywiście znaczenie ma tutaj ten drugi strumień pomocniczy.
Właśnie mówi się bardzo często o tym, że te rozpylacze dwustrumieniowe to są idealne rozpylacze do zabiegów fungicydowych i insektycydowych, po to, żeby jak gdyby dotknąć łanu pod innym kątem niż tak niż ten typowy kąt, tak, rozpylaczy płaskostrumieniowych.
No chodzi tutaj o zwiększenie jakby możliwości uderzenia czy pokrycia tego agrofaga, bo w zależności czy jest to choroba, czy szkodnik. No i te dwa strumienie, czyli to jest dzielenie się tego jednego strumienia na dwa mniejsze. No i faktycznie zazwyczaj kąt, którego natarcia tych rozpylaczy jest inny niż w przypadku rozpylaczy płaskostrumieniowych. Tutaj mamy całkowicie pionowe uderzenie, natomiast w przypadku rozpylaczy dwustrumieniowych ten kąt bywa różny w zależności znowu od typu rozpylacza, ale te kąty natarcia pozwalają na lepsze zawirowanie tego strumienia i lepsze pokrywanie najczęściej spodniej części rośliny, tak?
Okej, tak jeszcze jedno pytanie mi przyszło do głowy, bo wspomniałeś o tym, że przy bardzo drobnej kropli musimy najbardziej uważać na jak gdyby podmuchy wiatru, na prędkość wiatru. Czyli można przyjąć jakiś taki schemat, do jakiej wartości prędkości wiatru, który rodzaj drobnokroplistości przyjmujemy przy rozpylaczach? Tak?
Nie, jest to bardzo trudne i zazwyczaj my, firma, też staramy się właśnie unikać informacji na temat, ile metrów na sekundę czy kilometrów na godzinę wiatr jest stosowny dla danego typu rozpylaczy. Cały czas powinniśmy uznawać te 4 metry na sekundę jako graniczny, natomiast w przypadku już indywidualnego podejścia i praktyki rolnika może on z powodzeniem na pewno stosować rozpylacze eżektorowe i zwiększać możliwości tego rozpylacza w zależności od siły wiatru. Na pewno są pewne granice, no ale tutaj zostawiam indywidualnie do oceny i decyzji, też pewnego doświadczenia i praktyki danego gospodarstwa.
A co możemy zrobić przy eżektorach, tych tak bardzo popularnych teraz, żeby właśnie tą precyzyjność czy precyzję zabiegu jednak zwiększyć? To znaczy, okej, no mam rozpylacze eżektorowe, ale chcę jak najbardziej to pokrycie zwiększyć na roślinie. Nie wiem, zmniejszyć prędkość jazdy.
Tak. To są te elementy, gdzie jeszcze jesteśmy my w stanie kontrolować ten zabieg, to znaczy ogólnie rozpylacze eżektorowe wolą wyższe ciśnienia i tutaj nie oszukujmy się, mamy pewien schemat, gdzie zwiększenie ciśnienia, to jest zwykła znowu fizyka, zwiększenie ciśnienia spowoduje zmniejszenie tej kropli, czyli tutaj już mamy pewien możliwość regulacji sobie również tego jakości zabiegu. Wyższe ciśnienie, drobniejsza kropla, lepsze pokrycie, no i oczywiście zmniejszenie prędkości jazdy. Wszystko się to wiąże oczywiście z wydatkiem, więc zawsze musimy pamiętać o tabeli wydatków. Natomiast to są te elementy, gdzie my mamy kontrolę, czyli poprzez zmianę ciśnienia i prędkości jazdy możemy troszeczkę regulować sobie ten rozmiar kropli, w jakichś granicach oczywiście.
Takim punktem stycznym dla rozpylaczy wielu firm są kolory rozpylaczy. Czy one są zunifikowane dla wszystkich producentów?
Tak, i tutaj ciekawostka, właśnie tę standaryzację koloryzacji rozpylaczy w stosunku do rozmiaru właśnie stworzyła firma teejet i to zostało zaadoptowane przez innych producentów rozpylaczy. Natomiast ma to znaczenie ze względu na to, że rozpylacze po wielu powiedzmy, no, zabiegach, czy nawet po kilku latach, no, często tracą swoją oryginalną kolorystykę, więc ta kolorystyka i ta numeryzacja czy nomenklatura jest łatwiejsza dla rolnika, identyfikacja po prostu danego rozmiaru. Także mamy oczywiście cały zakres kolorystyki, rozmiarów i to w zależności oczywiście gdzieś tam krążymy zawsze wokół tych właśnie niebieskich lub czerwonych, bo to jest najbardziej popularny rozmiar, czyli 0,3 i 0,4, no ale jest to zunifikowane, także jeżeli klient kupuje rozpylacze innej firmy i ona cały czas podąża za standardem ISO, no ta kolorystyka właśnie zgadza się.
Wśród barw rozpylaczy zaczynamy od pomarańczowego, on ma najmniejszą szczelinę, tak? Do białego, dobrze kojarzę?
O, już w tej chwili jest tych kolorów coraz dalej. Nawet ja nie jestem w stanie, nie rozpoznaję już tych gdzieś tam powyżej rozmiaru 20. Tak samo jak i rozmiary kropli, tak samo rozmiary rozpylaczy zwiększają się, ta prędkość jazdy, te maszyny coraz szybciej jeżdżą, także też te wydatki no, są coraz większe. Dlatego no, gdzieś tam, mówię, zazwyczaj oscylujemy w granicach rozpylaczy o kolorze pomarańczowym, żółtym, fioletowym, niebieskim, czerwonym, brązowym, no i szarym, czyli kolejno od 0,1 do 0,6.
Mhm. Jeżeli chodzi też o taką tą wartość najważniejszą, to powiedziałeś od 0,1 do 0,6, ale to jest nic innego niż wielkość szczeliny, tak?
Tak, no i to jest istotne, bo musimy pamiętać, że tabela wydatków dla rozpylaczy, niezależnie czy jest to rozpylacz eżektorowy, czy płaskostrumieniowy, czy dwustrumieniowy, eżektorowy, zawsze jest taki sam. Czyli mając nawet naklejkę na zbiorniku opryskiwacza, posługujemy się zawsze takimi samymi wydatkami litrów na minutę. I to jest referencyjnie już stworzone dla danego typu rozpylacza i to nasza rola, czyli producenta, jest, aby rozpylacz sprzedawany o danym rozmiarze miał taki wydatek litrów na minutę. To zawsze jest do sprawdzenia na tabelce i dlatego jeszcze raz wspomnę o tym, nie jest to zależne od typu rozpylacza, a raczej od rozmiaru. I jest on zawsze taki standardowy dla każdego typu, każdego producenta.
Przyjmuje się, czy też wyróżnia się rozpylacze kompozytowe, tak, ceramiczne, stalowe, dobrze kojarzę?
Tak, stal nierdzewna.
Które są najbardziej trwałe, a które są najbardziej, może nie tyle skuteczne, co efektywne. Czy jest różnica między nimi?
To kolejny temat taki bardzo szeroki, bo jeżeli tutaj mówimy o takim referencyjnym stosowaniu, czyszczeniu rozpylaczy, no to oczywiście najbardziej odporne na ścieranie są rozpylacze ceramiczne. Natomiast musimy sobie też pamiętać o tym, że polimer zmienia się. U nas niektóre rozpylacze są produkowane w utwardzonym polimerze, który już swoją twardością Porównywalny jest z ceramiką, także to ścieranie jest też znacznie ograniczone. No nie oszukujmy się też, odpowiednie czyszczenie rozpylaczy ma znaczenie. No i stabilizacja belki, no bo pamiętajmy, ceramika jest materiałem kruchym, także każde uderzenie może spowodować uszkodzenie. Dlatego przyjmuje się, że polimer najtańszy, najbardziej ekonomiczny, ale najmniej trwały na ścieranie. Potem mamy też stal nierdzewną i ceramikę i to są główne trzy materiały.
Wspomniałem na początku o tym, że ta technika zabiegu jest bardzo istotna poza doborem produktu i też jakością wody, ale powiedz mi takie najczęstsze błędy, z którymi ty spotkałeś się w terenie, związane właśnie z złym doborem rozpylaczy do konkretnych zabiegów. Jakie to są takie elementy, które widziałeś w swoim życiu zawodowym?
Bardzo dużo rolników jest przeświadczony o takiej niezawodności rozpylaczy eżektorowych, natomiast no, wielu zapomina o tym, że pokrycie w tej chwili jest jednak cały czas najważniejsze i to pokrycie decyduje o efektywności zabiegu. Co z tego, jeżeli efekt no, tego antyznoszenia jest osiągnięty, jeżeli pokrycie rośliny jest bardzo słabe i musimy zabieg powtórzyć dwukrotnie, trzykrotnie. Dlatego tutaj podstawowym elementem jest dobór typu rozpylaczy do typów zabiegów i zazwyczaj my kierujemy się tą zasadą, że tak jak wcześniej powiedzieliśmy, zabieg herbicydowy to eżektor, natomiast zabieg fungicydowy czy insektycydowy to są już dysze o drobniejszej kropli. To jest ten podstawowy błąd.
A powiedz mi jeszcze, bo przy eżektorach bardzo często widzimy różnicę w korpusie, prawda? Są dłuższe eżektory, krótsze. Czy tak gdyby długość bardziej jest dostosowana do ciśnienia, na którym pracuje dany eżektor, czy to jest związane zupełnie z inną cechą?
To jest budowa rozpylacza i tutaj mamy naprawdę teraz w tej chwili u nas w naszej ofercie mamy kilkanaście rodzajów dysz eżektorowych i są to zarówno jednostrumieniowe, jak i dwustrumieniowe eżektory. Natomiast ich budowa no, przede wszystkim wiąże się z stopniem tworzenia tej grubości kropli w komorze mieszania. Także tutaj jest zasadniczo wpływ jakby samej budowy nie ma takiego znaczenia. To my określamy, jaki rozmiar kropli ta dysza będzie produkowała. No i oczywiście przy dostarczonej tabelce no, klient może sobie dobrać. Także tutaj sama budowa nie ma takiego znaczenia w przypadku eżektora.
Okej, a jeszcze jakieś inne błędy, z którymi się spotkałeś?
No, przede wszystkim podstawowy błąd, no to podstawowa kalibracja opryskiwacza w okresie wczesnowiosennym. Wizualna kalibracja nie wystarczy. To, że rozpylacz cały czas zachowuje strumień wizualnie, nie oznacza, że wydatek jest zachowany. Dlatego bardzo duży tutaj wpływ ma prawidłowa kalibracja, czy to za pomocą zbiornika kalibracyjnego, czy w tej chwili istnieją również kalibratory elektroniczne, które w bardzo szybki sposób możemy sprawdzić wydatek litrów na minutę, powiedzmy z 4-5 rozpylaczy na belce Da nam to informację, czy rozpylacze są wymienione. Tutaj bardzo duży błąd następuje na tym etapie. No i oczywiście czyszczenie. Pamiętajmy, żeby czyścić rozpylacze odpowiednim materiałem. Materiał powinien być bardziej miękki od samego materiału, z którego wykonany jest rozpylacz, czyli najlepiej szczoteczka do zębów, to jest najlepsze narzędzie. Żaden drut, tego typu narzędzia. To jest pierwszy taki powód zniszczenia struktury rozpylacza.
Mam nadzieję, że będziemy mieć jeszcze okazję, żeby trochę więcej pogadać na temat takich szczegółów dotyczących właśnie techniki zabiegów ochrony roślin, bo fakt jest taki, że chyba, może nie, że za mało, ale na pewno mało uwagi się poświęca temu, żeby dobrze, precyzyjnie skalibrować, dopasować opryskiwacze. Często to jest tak, że mam wrażenie przynajmniej, że na takich parametrach, na których otrzymaliśmy opryskiwacz lub go kupiliśmy, tak, pracujemy bez, jak gdyby, bez elementu jak gdyby też oceny tych parametrów w trakcie pracy, w szczególności w trakcie sezonu wegetacyjnego, a tak jak powiedzieliśmy już wcześniej, to ma duże znaczenie na to, jak zachowa się ten produkt, o którym najczęściej też mówimy, wybierając konkretny środek ochrony roślin, prawda, bo to jest naczynie połączone jedno.
Tak, to nie oszukując się, chociaż to jest najdrobniejszy element budowy opryskiwacza, opryskiwacz jest w tej chwili najważniejszą maszyną w gospodarstwie, to jednak ma on zdecydowanie najważniejszy wpływ na odpowiednie działanie na agrofaga. Naszym zadaniem jest zniszczenie agrofaga, czy to jest chwast, czy to jest choroba. I tutaj ten element jest decydujący, jeżeli chodzi o faktycznie walkę z tym agrofagiem. Często zapominany, natomiast no myślę, że ta świadomość jest coraz większa i wielu rolników właśnie już coraz więcej ma tej świadomości, żeby dobrać odpowiedni typ rozpylacza, co bardzo cieszy.
Mam takie wrażenie, że przy ocenie skuteczności wykonywanych zabiegów ochrony roślin głównie skupiamy się na produktach i oczywiście one mają bardzo dużą rolę, ponieważ widzimy różnicę w działaniu między jednym a drugim produktem, czy to jest fungicyd, czy insektycyd, czy herbicyd, ale w tym filmie dowiedzieliście się również o tym, że no dobór odpowiednich rozpylaczy także może mieć znaczenie, to znaczy bardziej możemy sobie zaszkodzić, wybierając zły typ rozpylacza, niż pewnie drugą stronę, niż sobie ułatwić pracę, no bo bądź co bądź ten rozpylacz to jest narzędzie, dzięki któremu wykonujemy pracę na polu, dzięki któremu stosujemy wybrany środek ochrony roślin. Ja chciałbym Wam tylko na tym etapie powiedzieć i przypomnieć o tym, że od tego roku jest dostępna nowa substancja czynna wśród fungicydów stosowanych w zbożach. Są to produkty oparte o substancję czynną Inatreq Active, która znajduje się w formulacji IQ4.
Niektórzy mówią IQ4, tak, czyli takiej specjalnej formulacji, która ma w sobie 4 adiuwanty. I w jednym z doświadczeń, którego wyniki widzicie teraz na ekranie, zbadano właśnie wpływ różnych produktów grzybobójczych o różnych formulacjach na stopień pokrycia przez te produkty powierzchni liści pszenicy i możecie zauważyć, że poza typem rozpylacza również formulacja produktu również ma znaczenie. Wszystkie fungicydy z Inatreq Active właśnie zawierają formulację IQ4, więc polecam Wam ją w szczególności w takich sytuacjach, kiedy chcecie precyzyjnie chronić zboża w terminie T2. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Zachęcam do pisania komentarzy, lajkowania naszych filmów oraz oczywiście subskrypcji kanału i zachęcam Was również do propozycji tematów, które są dla Was interesujące, które chcielibyście, żebym ja i moi koledzy mogli je dla Was wraz z naszymi gośćmi zgłębić. Do zobaczenia, cześć!